No i nie udało się.
No nie, ale to tam.
Udało się, udało.
Udało się.
Bardzo, ale
Wygrać się nie udało, ale
Udało się przyjechać.
Fajna zabawa była.
No ale tam pewna kwota się uzbierała.
ładna przygoda.
Tak?
przede wszystkim, przede
Tak.
O to chodziło głównie.
wszystkim.
O zabawę.
Uważacie pobyt tutaj za udany?
Tak.
Bardzo.
Tak, jak
Jak najbardziej.
Tak, bardzo fajnie było.
najbardziej. Tak.
No to wróćmy jeszcze do gry, bo pytania nie były za łatwe, prawda?
Tak.
Bo tak ciężko było z odpowiedziami.
No nie.
W którym pytanie było najgorzej?
Specyficzne były.
Specyficzne pytania, no.
Z którym najgorzej? To z kościołem było takie
Ciężko było wyczuć, o co
wyczuć, jak odpowiedzą ankietowani, prawda?
Mhm.
Tak, to było dosyć takie
No i myślę, że z tym idziemy do lekarza, bo jesteśmy chorzy i on mi coś zaleca już. Leżenie w łóżku, to, tamto, a nie...
No my tak właśnie doszliśmy do wniosku z tamtą drużyną, że to chyba chodziło o taką wizytę nie w czasie choroby, tylko
Nie?
rutynową.
taką
No.
Kontrolna.
Tak.
profilaktyczną.
Tak, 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 tak.
kontrolną albo rutynową jakąś taką, być może, nie?
No.
A zwykle idziemy, gdy już coś nam dolega.
No. Idziemy po coś w konkretnej sprawie, a nie żeby jeszcze coś...
A nie by dalsze badania jakieś były.
A nie żeby iść tam powiedzieć.
Na razie jeszcze jesteśmy na tym etapie, że nie chorujemy tak mocno.
Że nie chorujemy. I nic nam nie dolega.
Także
Tak samo z tym, to ostatnie pytanie, z tym samolotem.
Samolotem.
Gdybym zbłaźniła się, uważam, że zbłaźniłabym się odpowiadając, że okna się nie otwiera. Przecież to jest tak oczywiste, że jaki
No bo się ich nie da otworzyć.
No nie da się, ich nie ma fizycznej możliwości, prawda?
pomysł, nie? No.
Tak.
Jeszcze myśleliśmy.
Więc to takie są też na czuja
No to jest nieprzewidywalne.
No tak.
Takie
mówimy.
A śledziliście finał?
Ale fajnie.
Jak by wam poszło?
Śledziliśmy. Wydaje mi się, że być może ten nasz finał był taki bardziej
Też nie były najłatwiejsze te pytania.
proste.
oczywisty, odpowiedzi były bardziej, a w tym dzisiejszym finale też to pierwsze pytanie ja bym powiedziała, że jesteśmy goli.
Tutaj nie były takie oczywiste.
Jak nie mamy kasy, to o, spłukani i goli.
Jesteśmy goli, no. Brak szmalu, spłukani. W tym kierunku.
Ale łatwo jest teoretyzować, a jak się stoi tam na środku, to już...
no właśnie.
To już coś innego.
<laughs>
Wiem, że na pewno chcecie kogoś pozdrowić. Jest w tej chwili czas na to. Zapraszam tutaj.
Dobrze.
I proszę bardzo, pozdrawiajcie babcię Stasię, to wiem.
Pozdrawiam. Tak, pozdrawiamy babcię Stasię, pozdrawiamy babcię Kazię, która co tydzień z nami ogląda Familiadę, pozdrawiamy dziadka, pozdrawiamy
Babcia Kazie. Tak. Ja swoje koleżanki i kolegów z
Ja
O, ja też moje...
pracy,
męża i córki, znajomych.
uczniów.
Ja klasę pierwszą A.
Ja trzecią G z wychowawcą.
A ja pozdrawiam firmę, w której pracuję.
Ja pozdrawiam Zuzię.
No właśnie. I
Konrada, który opiekuje się naszymi zwierzętami.
<laughs> Sympatycznie.
Do zobaczenia.